Jeżeli oglądasz ten film, to zapewne chcesz pracować nad ciągłym polepszeniem swoich umiejętności w rysunku. Przez całe lata również szukałem jakiegoś sprytnego sposobu lub triku, po którego zastosowaniu nagle zacznę rysować jak drugi Rembrandt czy Da Vinci. Jednak ogromna większość z nich po prostu nie działa. Doskonalenie rysunku jest długie i powolne. Nic na to nie poradzimy. Byłem nawet na tyle głupi, że po dobrych kilku latach edukacji w plastyku i na studiach, poznając cały czas proces nauki, ciągle myślałem, że może jednak ktoś mi sprzeda jakiś sprytny patent i w 2 dni będę trzaskał arcydzieła. No debil. Ale wiesz co? W końcu poznałem taki patent. Po prostu cały czas szukałem w złym miejscu. Chciałem być coraz lepszy technicznie, a chodziło o coś zupełnie innego. Chcesz wiedzieć o co? Oglądaj dalej. Jakiś czas temu spytałem się w moim filmie, czy chcielibyście poznać sposoby na postrzegania świata jak artysta. I ten film jest pierwszym z cyklu, który podejmuje się właśnie takiego tematu. Tak naprawdę ten sprytny trik, który Ci dzisiaj podsunę, wcale nie dotyczy techniki, proporcji czy perspektywy. Dotyczy właśnie patrzenia i postrzegania tego, co próbujesz narysować. Jednak zanim przedstawię Ci ten sposób, to muszę wyjaśnić jeszcze parę rzeczy. Praktycznie za każdym razem ktoś początkujący pyta się mnie na zajęciach, jak narysować twarz, albo oko, albo zupełnie coś innego. Bardzo często również spotykam się ze stwierdzeniem, że znacznie lepiej wychodzą komuś, dajmy na to, postacie lub portrety, ale na przykład samochody lub motocykle już o wiele gorzej. Z reguły pytam się wtedy ucznia, dlaczego? Co się dzieje z twoją ręką lub okiem, kiedy zaczynasz rysować postać? Jeśli wszystko jest z nią ok, to jaki destrukcyjny proces zachodzi w nich, kiedy masz narysować coś, czego teoretycznie nie umiesz? Przecież idąc ulicą widzisz domy, samochody czy motocykle. Twoje oko patrzy cały czas tak samo. Zwyczajnie widzi i rejestruje te obiekty, niezależnie czym są. Dlaczego zatem po prostu nie możesz narysować tego, co widzisz? I wtedy następuje długa chwila ciszy. Przecież z logicznego punktu widzenia patrzymy na wszystko identycznie. Więc co jest powodem tego, że pewne rzeczy w rysunku nam wychodzą lepiej, a inne gorzej? Zapytam nawet więcej. Co jest powodem tego, że nie rysujemy dobrze tak po prostu? To jest główny winowajca, nasz mózg. Oczywiście nie on sam, ale raczej sposób, w jaki działa. Jeżeli masz problemy z narysowaniem jakiejś rzeczy, to właśnie dlatego, że rysujesz za pomocą mózgu, a nie oczu. Już Ci wyjaśniam, o co w tym chodzi.
Mózg to najważniejszy narząd w ciele człowieka. Kontroluje wszystkie jego funkcje i jest niezbędny do życia. Często porównuje się go do komputera, który ma dwa główne moduły, prawą i lewą półkulę. Odpowiadają one za różne umiejętności, cechy i funkcje poznawcze. Każda z nich ma inne zadanie i odpowiada za inne rzeczy. Lewa półkula nadzoruje zdolności analityczne, wytwarzanie mowy, ogólne przetwarzanie informacji i rozumienie abstrakcyjnych symboli, takich jak litery, cyfry czy nuty. Prawa półkula odpowiada za zdolności artystyczne, abstrakcyjne myślenie i co ważniejsze dostrzeganie podobieństw oraz przetwarzanie przestrzeni oraz pamięć kształtów, kolorów czy muzyki. Oczywiście rysując i malując, podobnie jak w przypadku wszystkich naszych wykonywanych czynności, używamy dwóch półkul naraz. Dzięki lewej stronie zyskujemy ogólny koncept rysowanej rzeczy. Rozumiemy, co właściwie chcemy przedstawić na kartce czy płótnie. Dzięki prawej stronie mózgu dostrzegamy kształty, formę, no i proporcje. Załóżmy, że chcesz zacząć rysunek. Zasiadasz przed kartką papieru z zamiarem przedstawienia na niej jakiejś konkretnej rzeczy. Niech będzie to portret. W twoim mózgu rozpoczyna się proces przetwarzania informacji. W momencie, kiedy patrzysz na obiekt czy modela, twój mózg próbuje od razu określić zauważony obiekt i go sklasyfikować. W dużym uproszczeniu wygląda to w ten sposób. Mózg zadaje sobie pytanie, co widzę w tej chwili? Następnie na podstawie zapamiętanych przez cały okres życia obrazów odpowiada sobie na to pytanie. To ludzka twarz. Ty wiesz, że to, co widzisz przed tobą, to człowiek. O ile taki sposób działania jest niezbędny i pomocny w praktycznie każdej dziedzinie naszego życia, to w realistycznym rysunku czy malarstwie jest odwrotnie. Trochę to przeszkadza. W tym momencie to lewa półkula zyskuje przewagę, ponieważ zaczynamy podświadomie myśleć, co chcemy narysować, a nie analizujemy tego, co w rzeczywistości widzimy, czyli prawdziwych kształtu, waloru czy proporcji. Zaczynamy dążyć do ogólnych zarysów tego, co nasz mózg nauczył się rozpoznawać jako ludzka twarz, a nie analizujemy obrazu widzianego dokładnie tu i teraz. Jeżeli zaczepimy na ulicy człowieka i każemy mu narysować twarz, to z dużym prawdopodobieństwem ten rysunek będzie wyglądał podobnie do tego. Będzie to jakiś ogólny koncept lub schemat ludzkiej twarzy, która będzie zawierała pełny zestaw wszystkich jej elementów, lecz będą one bardzo schematycznie ujęte. Wygląda to tak z tego powodu, że autor, a raczej mózg autora tej pracy przez cały okres swojego życia wykształcił ogólny obraz ludzkiej twarzy i szybko jesteśmy w stanie oddać jakąś twarz na kartce papieru właśnie w ten sposób. W przypadku tworzenia takiego rysunku wiodącą rolę miała lewa półkula mózgu. Autor zastanawiał się przede wszystkim nad zadaniem, co ma narysować, a nie jaki kształt i proporcje ma mieć ten rysunek. Powiedziałem wcześniej, że lewa półkula rozpoznaje abstrakcyjne symbole, takie jak litery czy cyfry.
Ta schematyczna twarz stała się właśnie takim ogólnym obrazem twarzy. W tym przypadku prawa półkula była znacznie mniej aktywna. Rysownik nie analizował dokładnych kształtów twarzy, a raczej jej budowę i ogólny sens postrzegania. Jak widzisz, nie wpływa to na dobre i realistyczne przedstawienie portretu. Oczywiście ta zasada dotyczy nie tylko portretów, ale wszystkich obiektów, jakie widzimy i znamy. Nawet patrząc na jakiś obiekt czy modela, ale ciągle nie analizując jego dokładnych kształtów, pozwalamy naszej lewej, analitycznej półkuli przejmować kontrolę nad całym procesem tworzenia obrazu. I efekt zaczyna dryfować w kierunku takiego schematycznego uogólnienia. Dlatego cały czas podczas rysowania czy malowania musimy się bardzo pilnować, żeby nie narysować jakiegoś oka. Ale dokładnie to oko, które widzimy w tej chwili, ponieważ bardzo często jego kształt, walor czy kolor odbiegają od ogólnego wyobrażenia. Musimy pamiętać, że realistyczny rysunek czy malarstwo to iluzja obrazu widzianego, a nie wyobrażonego. No to po tym wstępie wróćmy do rysunkowego triku, który zmienił moje życie. Teraz uważaj, bo właśnie ci go zdradzę. Musisz nauczyć się dostrzegać abstrakcyjne kształty w realistycznych obiektach. Tylko tyle i aż tyle. W momencie, gdy nauczyłem się to robić, mój poziom poszybował w górę naprawdę o wiele szybciej niż wcześniej. Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że przynajmniej dla mnie będzie to taki game changer. W momencie, kiedy zacząłem patrzeć na moje rysunkowe obiekty w ten sposób, problem tego, co rysuję, po prostu przestał istnieć. Ponieważ przestałem rysować postacie, portrety, pejzaże czy samochody, ale zacząłem przenosić na kartkę papieru zestawy abstrakcyjnych kształtów tworzące iluzję realnych obiektów. Pozwoliłem swojej prawej półkuli mózgu, tej odpowiadającej za dostrzeganie podobieństw i przetwarzanie przestrzeni, przejąć wiodącą rolę nad procesem rysowania. Przez długi czas nawet nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak ten proces działa. Cały mechanizm poznałem dopiero znacznie później w okresie studiów i dopiero wtedy mogłem połączyć kropki, dlaczego w pewnym momencie przeskoczyła mi w głowie klapka, która uruchomiła proces rysunku. Oczywiście cały czas jeszcze uczę się dobrze odwzorowywać kształty na kartce papieru, ale teraz to już raczej ćwiczę koordynację ruchu ręki z widzianym obrazem, a problem tego, czy mogę narysować jakiejś konkretnej rzeczy, czy nie, po prostu już dla mnie nie istnieje. Wszystko fajnie, ale jak to zrobić? Jak zacząć widzieć coś, co jest abstrakcyjne w realnym obiekcie? Zapewne nieraz bawiłeś się w zabawę w dostrzeganie realnych obiektów w chmurach. Czasami na niebie widziałeś konia, dom, może jakąś twarz. Siadając do rysunku musisz dokładnie odwrócić ten proces. Zapomnij, na co patrzysz i odwzoruj kształt tej rzeczy, nie myśląc o tym, że jest to nos, oko czy cokolwiek innego. Początkowo może być to trudne, ale po kilku próbach będzie to coraz łatwiejsze i rysując zaczniesz zwracać uwagę na tylko kontur, walor czy proporcje, a nie na to, że jest to twarz konkretnej osoby.
Możesz nawet zrobić ćwiczenie, które pozwoli ci trochę oszukać twój mózg i wyłączyć jego analityczną półkulę i pozwolić pracować tej kreatywnej. Jest ono bardzo proste i mogłeś się nawet kiedyś z nim spotkać. Weź na początek jakąś w miarę prostą do narysowania rzecz i zrób jej zdjęcie. Następnie wydrukuj referencję i spróbuj ją narysować. Ale nie w taki normalny sposób. Odwróć ją do góry nogami i narysuj właśnie tak. W tym momencie twój mózg oczywiście dalej ma świadomość tego, co rysujesz, ale przez obrócenie referencji do góry nogami jej kształty zmieniły się na tyle mocno, że wiodącą rolę w procesie odwzorowania tego obiektu musi przyjąć prawa półkula odpowiadająca za dostrzeganie podobieństw i kształtów. Ty w tym momencie przestajesz przejmować się tym, co rysujesz, a oddajesz podobieństwo do wcześniej nieznanych abstrakcyjnych zarysów formy. Oczywiście jest to tylko ćwiczenie i nie musisz cały czas rysować do góry nogami. Ale wykonanie jednego czy dwóch takich rysunków sprawi, że w twoim mózgu zaczną się tworzyć całkiem nowe połączenia nerwowe, które znacznie zwiększą poziom twoich umiejętności. Nie zdziw się również, że takie ćwiczenie zmęczy cię znacznie bardziej niż zwykłe rysowanie, ponieważ w tym momencie to będzie dodatkowe obciążenie dla twojej prawej półkuli, która do tej pory miała taryfę ulgową przy treningu. Jednak uwierz mi, że warto poświęcić trochę czasu na takie ćwiczenie, a przede wszystkim staraj się zmienić swój sposób postrzegania rysowanych obiektów czy modeli. Podsumowując, nie rysuj oka, nosa czy całej twarzy Piotrka, Kaśki czy kogokolwiek innego lub silnika motoru, dachu okna lub w domu. Rysuj i dostrzegaj abstrakcyjne kształty, które zestawione razem w odpowiednich zarysach i proporcjach stworzą realistyczny obraz. Tak postrzegają świat doświadczeni artyści, tworzący piękne prace, które wręcz czarują widzów. Ale to nie wszystko. Uwierz mi, że ten film to dopiero wierzchołek góry lodowej. Jeśli zatem chcesz dowiedzieć się więcej na temat rysunku i tworzenia, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Do następnego razu. Cześć!